W cieniu krzyża.
Na tąpnięcie po prawej stronie sceny politycznej liczy też weteran Janusz Korwin-Mikke.
To są partie komunistyczne, to SLD jest na prawo od PiSu i od Solidarnej Polski.
Ale póki co to on sam musi uporać się z nie lada problemem, falą odchodzących działaczy.
Będziemy zawsze mile wspominać i współpracę z panem Januszem. Dziękujemy.
W sobotę Kongres Nowej Prawicy opuściło blisko 40 osób. Planują założyć fundację, a docelowo być może partię.
Odchodzi cała młodzieżówka, cała komisja legislacyjna, biuro prasowe, eksperci z ekonomii, eksperci farmacji.
Odchodzący działacze twierdzą, że samodzielnie będą mogli zdziałać więcej. Z tym nie zgadza się ich były już szef, który w odejściach widzi pewną małostkowość.
Zupełnie śmieszne obrażenie się na to, że oni sobie zaplanowali konwent, na który nie było czasu, bo tam była sala wynajęta do godziny 19.
Byli działacze Kongresu Nowej Prawicy, PJN, Roman Giertych czy Kazimierz Marcinkiewicz. Masa krytyczna niezagospodarowanych polityków prawicowych rośnie.
Olbrzymia luka.
Pytanie, czy tak różne środowiska będą umiały współpracować. Niektórzy spekulują, że pomysł na nowe ugrupowanie już się narodził. Adrian Gąbka, Superstacja.
Będzie kontrola w prywatnym żłobku w Starogardzie Gdańskim.